Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na pierwszy z nowej serii filmów o sprzęcie. Słuchajcie, strzelectwo jest sportem, który wymaga bardzo dużej znajomości savoir-vivre. Musimy wiedzieć, co wypada, a co jest zwykłą gafą i faux pas. Dlatego tak ważne jest, żeby używać sprzętu, który nie przysporzy nam wstydu w środowisku strzeleckim. Tak naprawdę to nie. To znaczy nie do końca oczywiście. Słuchajcie, w mojej nowej serii filmów chciałbym przede wszystkim opowiadać wam o sprzęcie, który sam posiadam, którego sam używam. E, ciężko mi to nazwać recenzją, a bardziej właśnie takim dzieleniem się moim doświadczeniem i wrażeniami z odczuć na temat tego sprzętu. I na pierwszy ogień pójdą moje słuchawki, których używam podczas strzelania. Jako że słuch nam się nie regeneruje, a jest to taka rzecz, która najbardziej może dostać po dupie podczas uprawiania sportu, jakim jest strzelectwo, warto zaopatrzyć się w odpowiednie ochronniki słuchu. I tak naprawdę jest to jeden z pierwszych elementów sprzętu, którego będziecie sobie kupować, e, zaczynając chodzić na strzelnicę, i prawdopodobnie kupicie go dużo wcześniej, e, niż zrobicie sobie pozwolenie na broń. Część z Was będzie zapewne używała takiej, takich ochronników pasywnych, czyli albo jakieś słuchawki na uszy, które odcinają Wam dźwięk z zewnątrz, tudzież jakichś stoperów, kołków do uszu, które po prostu sobie wtykacie i macie w dupie wszystko i wszystkich, po prostu do waszych uszu dociera dużo mniej hałasu zawsze. Aczkolwiek ja zacząłem używać słuchawek aktywnych. Ze słuchawkami aktywnymi zetknąłem się w pierwszy raz w dwa tysiące siedemnastym roku i bardzo mi się ta koncepcja spodobała. I polega to na tym, że słuchawki, których używacie, zakładacie je sobie na uszy i poza tym, że wytłumiają wam wszystkie dźwięki tak jak zwykłe słuchawki pasywne, czyli takie powiedzmy najprostsze, które sobie kupicie w Castoramy budowlane, one mają tutaj jeszcze wbudowane mikrofony, które zbierają dźwięk z zewnątrz. Powoduje to, że w głośnikach, które również w tych słuchawkach są, dociera do, docierają do was wszystkie dźwięki z zewnątrz do momentu, w którym przekroczą one pewien próg głośności, ponieważ elektronika, która jest w takich słuchawkach, powoduje, że odcina wam dźwięki, które przekraczają daną barierę hałasu, na którą sobie te słuchawki nastawicie. Ten mikrofon przekazuje ten dźwięk do głośniczka w zasadzie w czasie rzeczywistym, więc nie ma mowy o żadnych lagach, opóźnieniach, tylko po prostu to, co jest na zewnątrz, wy słyszycie w głośniczkach i w momencie, kiedy coś jest za głośnego, w tym przypadku wystrzał, wasze słuchawki zredukują wam ten e, dźwięk. Opcja jest o tyle przydatna, że można tak naprawdę bez zdejmowania słuchawek cały czas na siłowni rozmawiać z kimś, e, słuchać wszystkich komend prowadzącego strzelanie cały czas. Jest to dużo wygodniejsze niż używanie po prostu takiej pasywnej ochrony słuchu, która wam odetnie wszystko. E, natomiast cały czas spełnia swoją funkcję ochrony słuchu i dźwięków powyżej pewnej bariery głośności wam nie przekaże do ucha. I słuchawki, których ja używam, nazywają się Impact Sport marki Howard Leight. Howard Leight to jest marka firmy Honeywell. Honeywell to jest firma, którą jeśli pracowaliście kiedyś na budowie przy jakiejś elektronice, automatyce, to na pewno ją znacie. Jest to olbrzymia amerykańska korporacja. I ona wypuściła właśnie na rynek między innymi takie słuchaweczki dla strzelców. Cena za takie słuchaweczki to jest około trzysta złotych, wydaje mi się, że między dwieście pięćdziesiąt a trzysta. Ja osobiście dostałem te słuchawki w prezencie, ale z tego co kojarzę, to mniej więcej w tym przedziale cenowym można je w internecie spokojnie, spokojnie znaleźć. I jest to cena, która bardzo dobrze plasuje się na tle konkurencji, ponieważ takie najbardziej znane słuchawki aktywne to są trzy M Peltor i M S A Sordin. Najczęściej je spotkacie właśnie u użytkowników na strzelnicach, przynajmniej tych powiedzmy już bardziej doświadczonych. To są słuchawki, które oscylują między osiemset a tysiąc złotych tak naprawdę za parę. No jest to dużo drożej, sami zauważcie. Użytkuję te słuchawki od czerwca, ponieważ wtedy je dostałem i miałem okazję przetestować je już z naprawdę różnymi rodzajami amunicji, zarówno na strzelnicy zamkniętej, jak i otwartej. I była to zarówno amunicja bocznego zapłonu dwadzieścia dwa L R, jak i amunicja pistoletowa, czy większe pięć pięćdziesiąt sześć, siedem sześćdziesiąt dwa, czy nawet właśnie strzelba, która huczała gdzieś tam obok, czy nawet na patencie strzeleckim używałem tych właśnie słuchawek. Jeśli chodzi o same pasywne tłumienie, to sprawdzają się naprawdę bardzo dobrze, solidnie przylegają do uszu, nigdzie nie odstają, przynajmniej w momencie dobrego wyregulowania, ponieważ z tego co wiem, to część osób skarży się, że słuchawki przez to, że są takie dość długie, potrafią tutaj z tyłu, w momencie, kiedy tutaj kość żuchwy styka się z szyją, że tu może coś odsta- odstawać. Ja się z tym osobiście nigdy nie spotkałem, to znaczy kiedy dobrze wyregulowałem te słuchawki na wysokość, nie były ani za nisko, ani, na wys- ani za wysoko. Słuchawki przylegały tutaj do mojej głowy idealnie, nie było mowy o żadnym przepuszczaniu czy takim rozszczelnieniu między moją głową a e, tutaj tym bokiem słuchawek. A z kolei jak działa wyciszenie w tych słuchawkach? Ponieważ ja pierwszy raz właśnie spotkałem się w dwa tysiące siedemnastym roku ze słuchawkami aktywnymi. Były to słuchawki firmy Caldwell. One były troszeczkę tańsze i działały w nieco inny sposób. To znaczy, kiedy padał strzał, tudzież nawet kiedy był zwalniany zamek w pistolecie, po prostu było takie uderzenie, mikrofon przestawał zbierać dźwięki do zera, to znaczy wycinał kompletnie ten dźwięk i słuchawki stawały się kompletnie pasywne. Te natomiast mają taką właściwość, że dźwięk nie jest wycinany do zera, tylko jego głośność jest obniżana, czyli tak jakby mikrofon i ta słuchaweczka, która jest w środku i przekazuje wam ten dźwięk, dalej działa, tylko po prostu na dużo niższym poziomie niż ten strzał pada w rzeczywistości. Nie wiem tak naprawdę, jak te słuchawki działają na tle właśnie tych droższych sordinów czy peltorów.
Nie miałem okazji tego sprawdzić, natomiast to, jak one się zachowują, mi osobiście jako użytkownikowi bardzo się podoba. W zasadzie nie mam do tego żadnych uwag. Po prostu czuję, że moje uszy są chronione, dźwięku dostaje się tyle, co trzeba. Nigdy nie miałem w nich uczucia, że było mi coś za głośno, nawet podczas takich większych, głośniejszych strzelań na strzelnicy. Robiły robotę i nie mogę powiedzieć naprawdę o nich złego słowa. W porównaniu do wielu, do wielu marek dostępnych na rynku są dość kompaktowe, takie bardziej płaskie niż wielkie buły. Mimo to nie tracą swoich właściwości tłumienia dźwięku. Bardzo ładnie mieszczą się w jakiejś tam kieszonce plecaka, nie zajmują dużo miejsca, składają się do czegoś takiego, takiej mydelniczki, nie wiem, rozmiaru mojej pięści, może troszeczkę większej, przez, przez co nie tylko pomniejszają swoją objętość, ale też e, mamy większą pewność, że te druciki nam się nie połamą ani nie urwą. W, w ten sposób słuchawki prezentują się na mnie, proszę bardzo. Jak sami, jak sami widzicie, słuchaweczki też są dość płaskie, nie odstają za bardzo. Tu ten pałąk z góry też jest dość płaski, nie jest jakiś tam grubaśny, tak więc jeśli lubicie sobie strzelać takie rzeczy par ala taktyczne, no to jak najbardziej na te słuchawki możecie sobie założyć hełm, albo jeśli lubicie strzelać w czapeczce, tudzież nie lubicie, kiedy was słońce razi, to możecie sobie najpierw założyć czapkę, a potem te słuchawki. Jak najbardziej tutaj te słuchawki całkowicie się sprawdzą i będą bardzo wygodne. Sama zasada działania wygląda tak, że tutaj po, z przodu mamy e, mikrofony z jednej i z drugiej strony, natomiast, natomiast tutaj taki czarny przycisk, pokrętełko, którym sobie te słuchawki odpalamy, regulujemy głośność i przy najwyższej nastawie głośności tak naprawdę e, słuchawki aktywne nie tylko umożliwiają wam usłyszenie tego, co dzieje się poza, jakby na zewnątrz, ale i tak naprawdę zwiększają wasze zdolności e, słyszenia. Ja teraz, kiedy ustawiłem sobie to wszystko na maksa, e, słyszę świetnie każdy szmer, który jest za oknem, e, każdy przejazd kółka tramwaju na jezdni. Tak więc słuchawki poza tym, że dostarczają wam dźwięk z zewnątrz, wyciszają go kiedy trzeba, to też mają opcję poprawić wasze, że tak powiem, zdolności kognitywne, jeśli chodzi o wrażenie słuchowe. Pod tą plastikową osłonką mieszczą się dwa paluszki trzy razy A, które zasilają te słuchawki. A tutaj dodatkowo jest miejsce na wtyczkę mini jack, dzięki której możecie podłączyć sobie jakieś tam radio albo muzyczkę z M P trzy, albo z innego Walkmana i sobie słuchać waszej ulubionej muzyki podczas strzelania.
Podczas gdy wasze słuchawki jednocześnie zbierają dźwięki z otoczenia. Jeśli chodzi o dopasowanie, to tak jak powiedziałem, nie ma z tym żadnego problemu, słuchawki nigdzie nie ustają, oczywiście w momencie, kiedy względem ucha je sobie dobrze dopasuję, bo jeśli zrobię to niedbale, to tak, no to może się zdarzyć, że one gdzieś tam będą odstawać, ale wydaje mi się, że to może być kwestia każdych słuchawek. Tak samo jeśli chodzi o współpracę z okularami, okularami ochronnymi, ja osobiście nie miałem nigdy problemu z tym. Używałem w ten sposób tych słuchawek na przykład na moim egzaminie na patent strzelecki, aczkolwiek wiem, że niektóre osoby zgłaszają gdzieś tam na forach czy w internecie takie problemy, że to w tych słuchawkach nie zawsze działa. Aczkolwiek tutaj dochodzimy do bardzo ważnej kwestii. Te słuchawki mają też swoje modyfikacje. Jeśli chodzi o to wytłumienie dźwięku, tutaj tak naprawdę też e, opinie są różne. Wydaje mi się, że większość jest pozytywnych, ale zdarzają się e, tutaj głosy, że nie tłumią tak, jak powinny. I w tym momencie zwykle sprawę załatwia możliwość dokupienia do tych słuchawek takich żelowych nakładek, które wymieniamy sobie zamiast tych, które są w zestawie. One tutaj są z jakiejś gumy, nie wiem, może sztucznej skóry, plastiku. W każdym razie te żelowe tak naprawdę już sprawę załatwiają. Wydaje mi się, że za około sześćdziesiąt złotych można je kupić. Na pewno są dostępne na AliExpress. Tak samo są dostępne też wkładki wymienne, które mają wycięcie pod okulary, więc jeśli ktoś w przeciwieństwie do mnie ma ten problem, że jego okulary niedobrze współpracują z tymi słuchawkami, no to tak naprawdę również można doinwestować w te słuchaweczki, kupić sobie e, właśnie te wkładki żelowe, które tu z góry będą miały takie podcięcie na okulary i wtedy tak naprawdę również sprawa jest już załatwiona. <laughs> Mówiliśmy o hełmie, mówiliśmy o dodatkach, więc ciężko mi nie wspomnieć o tym, że do tych słuchawek możecie też sobie dokupić pewną przeróbkę, która pozwala na umieszczenie tych słuchawek bezpośrednio na hełmie. Jak macie szyny na hełmie typu na przykład Fast, to możecie sobie dokupić takie przejścióweczki, które umożliwią Wam montaż na tym hełmie, więc nie będziecie musieli sobie tych słuchawek oddzielnie zakładać pod hełm, tylko będą one mogły być już jakby częścią tego większego zestawu. Nie wiem, czy to jest dostępne w Polsce, na pewno na AliExpress za jakieś śmieszne pieniądze możecie to sobie kupić. Same słuchawki, z tego co wiem, na, na polskim rynku są stosunkowo od niedawna, ale bardzo szybko zyskują sobie bardzo wielu sympatyków, głównie z tego powodu, że są bardzo tanie i skuteczne jak na swoją cenę, ponieważ no te trzysta czy nawet czterysta złotych łącznie, jeśli chcemy dokupować jakieś te dodatki w stylu żelowe wkładki, to tak naprawdę jest bardzo dobra cena za słuchawki aktywne, dobrej jakości, które dobrze tłumią i nadają się zarówno na strzelnicę otwartą, jak i zamkniętą i będą chroniły przed tak naprawdę każdym rodzajem amunicji dostępnym na takich komercyjnych strzelnicach. I na pewno kiedy będziecie na strzelnicy, będziecie mogli zauważyć jakąś osobę, która będzie miała takie słuchawki. Ja przynajmniej za każdym razem, jak jestem na strzelnicy, to widzę przynajmniej jedną osobę, która używa takich słuchawek.
I nie słyszałem osobiście, żeby ktoś się takie na, na nie skarżył, jedynie widziałem jakieś głosy niezadowolenia w internecie, ale tak jak mówiłem, rozwiązują się one po dokonaniu w nich jakichś drobnych, niedrogich modyfikacji. Tego typu słuchawki są zdecydowanie popularniejsze wśród Amerykanów. Tam bardzo dużo możecie zauważyć sportowców na Instagramach czy YouTubach, którzy używają tych słuchawek. Tak więc wydaje mi się, że, że skoro tyle osób ich używa i jest zadowolona, to e, słuchawki zdają się być godne zaufania. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie te słuchawki, słuchaweczki polecam, bo naprawdę fajna rzecz, niedroga, a nie dość, że ochroni wam słuch, to będzie wam się komfortowo tak naprawdę strzelało. Na strzelnicy będziecie mogli słyszeć, co się do was mówi, bez zdejmowania tych słuchawek i nie będzie takiej sytuacji, że chcecie z kimś pogadać, wydaje, wydaje wam się, że nikt już nie będzie strzelał, ściągacie słuchawki, a to nagle padają jakieś tam niechciane strzały, więc na takie sytuacje te, te słuchawki przydają się najlepiej. No i z mojej strony to tyle. Jeśli używacie jakichś słuchawek, to dajcie znać w komentarzu, jakich używacie. Jeśli używacie tych konkretnych słuchawek, to dajcie znać, co o nich sądzicie, czy podobają wam się, czy się wam nie podobają, czy macie do nich jakieś ale, czy polecilibyście je komuś innemu. Zawsze to będzie jakaś wskazówka dla nowych użytkowników, którzy szukają tego typu słuchawek, może dowiem, dowiedzą się czegoś jeszcze od was. I ja serdecznie zapraszam was do subskrypcji kanału. Wbijamy te numerki. Kanał się bardzo prężnie rozwija, to mnie bardzo cieszy, ale musimy cisnąć dalej. Tak więc po raz kolejny proszę was o wasze łapkowe wsparcie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach, a kolejny odcinek z serii Droga do Pozwolenia już niebawem, ponieważ dostałem już licencję i zaczynam już zabawę ze składaniem papierów o pozwolenie. Trzymajcie się i do następnego razu.